Większość ludzi uwielbia święta Bożego Narodzenia. Ja też je bardzo lubię. To jest taki magiczny czas, gdzie ludzie powinni się jednać ze sobą, wybaczać sobie wszystkie nieporozumienia i powinni wszyscy przypomnieć sobie, że kiedyś było tak fajnie. I teraz może też być fajnie, tylko to zależy wszystko od nas, jak do tego podejdziemy. I to jest właśnie ten czas refleksji, ten magiczny czas. Życzę Wam wszystkim tych dobrych przemyśleń.